Będziecie rozwijać z Cezarem, nie? Tam, gdzie ostatnio. Słuchają się i myślę, że no, będzie dobrze. Też może być źle, no nie wiem, no, ale na razie jest dobrze.
Jednym z atrybutów Neptuna jest trójząb. Jako że robię w stali, no to naturalne było, żeby ten trójząb wykuć ze stali, którą sami wytopimy z rudy magnetytu pozyskanej na plaży bałtyckiej.
A kurczę, to tak leżało sobie przykryte. Myślałem, że tam jakiś...
Co, pranie?
No.
Proszę.
O kur... No teraz wyjechałeś z prawdziwym towarem, no.
Rolls-Royce Phantom 2.
Teraz płyniemy do siatek flądrowych, zobaczyć, czy ryba jest, czy nie ma ryby.
Nawet skrzynki pani Gosi dzisiaj nie będzie. Może jakieś dodatki będą pani Gosi.
O czym myślisz?
O sandaczu.
O sandaczu.